Dzień dobry Państwu, Izabela Kozakiewicz, witam serdecznie na Fintech Summit, a ze mną ekspert branży ubezpieczeniowej Adam Smółkowski, ProSerwis Finteco. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Adamie, mieliście prelekcję o branży ubezpieczeniowej, która często jest uznawana przez użytkowników jako trochę przestarzała, mniej zaawansowana niż chociażby cały e-commerce. Jak z Waszej perspektywy wygląda rozwój tej branży, adopcja nowych usług, nowych technologii i to, jak ona się zmienia w obecnych czasach?
No, my staramy się jako dostawca e, trochę ten trend i te postrzeganie tej branży zmienić. Dużo się wydarzyło ostatnio, dużo też pomogła e, pandemia w takim sensie, że ubezpieczyciele no, zauważyli, że trzeba zmienić ten sposób działania, uprościć niektóre procesy, czy, czy wręcz e, dostosować je do nowych wymagań, tak, gdzie nie mamy bezpośrednio klienta.
Mhm.
No i to wpłynęło, myślę, pozytywnie na całą, e, na całą branżę. Do nadgonienia jeszcze jest dużo, ale pozytywne czy takie kroki w dobrym kierunku to, to już się wydarzają, tak? Pomaga też państwo w sposób taki, że otworzyło rejestry. Teraz ubezpieczyciel ma dostęp do centralnej ewidencji pojazdów i centralnej ewidencji kierowców, czyli ten popularnie zwany C E P I K, więc tak naprawdę ubezpieczyciel wie wszystko o nas jako kierującym pojazdem, wie wszystko o naszym pojeździe i jak ktoś kiedyś przechodzi przez wypełnianie, ubezpieczenie samochodu i wypełnianie takiego wniosku, który tam ma kilka stron i to są naprawdę szczegółowe dane, których czasem nawet ciężko pamiętać, tak, wręcz się nie pamięta, bo trzeba z dowodu rejestracyjnego, no to te wszystkie dane można ściągnąć z rejestru i żeby przygotować taką ofertę ubezpieczeniową, wystarczy podać numer rejestracyjny i coś, co nam zidentyfikuje tego kierowcę, no bo musimy wiedzieć, czy ktoś, kto teraz przed komputerem ubezpiecza ten samochód, to jest faktycznie ta osoba, która jest wpisana w rejestrze jako kierujący.
Mhm.
No i takie, takie rozwiązania są już na rynku, tak? I, i, i myślę, że to jest właśnie krok w tym dobrym kierunku, żeby to, to ubezpieczyciele nie byli tak postrzegani <laughs> jako ci tacy konserwatywni o ciężkich procesach, tak, czy wręcz nie, nie do przejścia, ale myślę, że jeszcze dużo jest do zrobienia.
Wspomniał Pan o legislacji. Jak to z tą legislacją? Wszyscy teraz przeskakują hop do chmury. Um, bardzo chętnie, szczególnie branża e-commerce'owa, dużo biznesu. Jak się ma chmura w ubezpieczeniach? Albo ubezpieczenia w chmurze?
No właśnie, chmura w ubezpieczeniach, czy tam ubezpieczenia w chmurze, do tej pory był z tym pewien problem. Problem polegający na tym, że działalność ubezpieczeniowa jest działalnością regulowaną, zresztą tak samo na przykład jak bankowa. W związku z tym nadzór nad, nad ubezpieczycielami świadczy K N F, Urząd Komisji Nadzoru Finansowego, i wydaje różne regulacje w tym zakresie, tak? I do czasu pojawienia się ostatniego komunikatu chmurowego K N F, czyli takiej regulacji opisującej, jak taki podmiot ma się zachować, jak może korzystać z tych usług, no był na rynku była taka, nie chcę powiedzieć, że niechęć, ale na pewno wiele ubezpieczycieli traktowało, że ta chmura no jednak jest większym problemem, mniej jest tego benefitów, a jeszcze do tego K N F nie wiadomo, czy, czy nie będzie miał uwag, czy się do tego nie będzie, mówiąc kolokwialnie, przyczepiał. Natomiast odkąd pojawił się ostatni komunikat chmurowy, gdzie no dosyć precyzyjnie te wymagania został K N F zdefiniował, nie ma już problemu, żeby, to, żeby tak to nazwać, czy w korzystaniu z tych usług. Oczywiście jest wyzwanie, że trzeba odpowiednio do tego się przygotować i od strony organizacyjnej, e, przygotować różne dokumenty, przygotować też e, pewne jakieś procedury, na przykład taki plan wyjścia, co e, pewnie w innych branżach takich nieregulowanych nikt się tak na tym nie zastanawia, no ale tutaj regulator to wy-, wymaga.
W razie W.
Ale wszystko jest do zrobienia i coraz więcej takich e, ubezpieczycieli, firm w ogóle z tego, z tego rynku regulowanego, no dostrzega zalety e, usług chmurowych i e, jest w stanie jak gdyby no, <laughs> przejść przez tą, przez tą część formalną po to, żeby z tych usług norm-, normalnie, tak, zgodnie z prawem skorzystać.
Firmy ubezpieczeniowe to są często niemałe podmioty o strukturach korporacyjnych. Jak trudno jest przerzucić taką jednostkę do chmury?
Oj, to ciężkie mi pani pytanie zadała, <laughs> ponieważ robiliśmy już kilka projektów dla różnych i mniejszych, i większych. Tak, zdecydowanie łatwiej jest z tymi mniejszymi, a myślę, że w tych większych to jest tak jak, jak to z projektami w dużej organizacji. Taki mi przychodzi tutaj przykład, nie wiem czy dobrze, że go podam, ale też zaobserwowałem, że duża, duża grupa ubezpieczeniowa, czasem łatwiej jest stworzyć spółkę celową, która będzie, nie wiem, działała pod jakimś innym brandem i zupełnie inaczej ją technologicznie poukładać, niż zrobić to samo w ramach dużej grupy.
Mhm. Czyli od początku.
Tak, czyli od początku, tak.
Czyli to trochę jak z renowac- renowacją budynków. Lepiej zburzyć i zbudować coś od nowa.
Tak, no może się okazać, że coś takiego zajmuje mniej czasu, tak, i mniejszy jest opór organizacji niż przeprowadzenie tego wewnątrz, ale to nie znaczy, że ci te duże, tak, nie chcę powiedzieć skostniałe, no ale no, o swojej już strukturze firmy e, też próbują i też widzimy takie ruchy, że, że zaczynają korzystać z takich usług.
Rozwiązania chmurowe też, to, to też jest ruch, który otwiera organizację z drugiej strony na taką mm, zwinność też trochę podejścia do klienta, zwinność procesową. Jak pan szacuje, patrząc w ogóle na rynek ubezpieczeniowy, wracając do początku naszej dyskusji o do tej przestarzałości sektora, jak pan szacuje taką właśnie adopcję tej nowoczesności? Kiedy będziemy mogli powiedzieć, że ubezpieczenia są naprawdę na jeden klik?
Hmm, to jest trudne pytanie, nie wiem, kiedy będziemy mogli powiedzieć, ale widzę, że tak, że coś się zaczęło dziać w tym kierunku i myślę, że to rynek dużo będzie wymuszał, tak?
Puśćmy wodze fantazji.
Bo no jeżeli kilka rozwiązań takich na rynku się pojawi, czy, czy już się pojawiła na przykład ta krótka ścieżka, o której wspomniałem, no to siłą rzeczy my jako klienci będziemy chętniej korzystać z takich rozwiązań i chcąc ubezpieczyć samochód, ja wejdę na tą stronę, gdzie wiem, że podam te dwie, dwie dane i dostanę ofertę, bo mnie będzie przerażał jak gdyby cały ten proces u innych, więc myślę, że to jak przejdzie pewien taki punkt krytyczny, to bardzo szybko potem już będzie nastąpiło, nastąpi, tak, bo inni nie będą chcieli zostać w tyle. Natomiast czy to się zdarzy, nie wiem, w przeciągu następnego roku czy, czy dwóch, trudno mi powiedzieć. No, może, może rok.
Proszę Państwa, o tym, co jeszcze przestarzałe, ale być może za chwilę będzie świeże. Adam Smółkowski, ProSerwis Finteco. Dziękuję.
Dziękuję.